Mądrość Ojca Pio.
trzydziestego września. Mój ojcze, jesteś zbyt impulsywny i zatrzymujesz się na zwykłej otoczce. A to właśnie to najczęściej przeszkadza w postrzeganiu prawdziwego znaczenia spraw. Moje upomnienie, które ostatecznie nie jest moje, lecz Jezusa, było wyrażone mniej więcej tymi słowami. Do tego czasu nie powinieneś myśleć o niczym innym, jak tylko o kochaniu Go. Tym chciałem wyrazić, że czas dla ciebie, abyś pozostawił wszelką troskę i starania się, które nie są Boże, zrezygnował z całej reszty, nawet gdyby była samym życiem. Czy to wszystko jest tak zniechęcające? Czy takie synowskie przypomnienie zasługuje na ojcowskie oburzenie?